Rzeczy, które zszokowały mnie w języku włoskim. Po włosku kurwa znaczy zakręt. Włosi przeklinają na Boga, nazywa się to bestemmie i w niektórych regionach to taki folklor. Kiedy Włoch nie wie, mówi boh i wzrusza ramionami. To nie jest tylko dźwięk, to styl życia. Słowo cazzo to po prostu przecinek. Można nim wyrazić każdą emocję: złość, zachwyt, frustrację, radość. A teraz warzywa i owoce. Trzeba bardzo uważać. Fica to nie figowiec, to no, bardzo intymne słowo. A che fica to jakby powiedzieć ale laska. Patata niby ziemniak, ale też określenie kobiecych części ciała, delikatnie mówiąc. Zucchina, melanzana, cetriolo, czyli cukinia, bakłażan, ogórek, wszystkie w mowie potocznej mogą symbolizować mm, wiadomo co. Więc jeśli mówisz Włochowi, że adori la patata, to upewnij się, że masz na myśli frytki.